Cześć, dzień dobry kochani, witajcie w ostatnim odcinku trzeciej edycji Kalendarium Pieśni Żywieckiej w czwartym warsztacie, gdzie poznajemy pieśni zielne. Dzisiaj ostatnie dwie, a pierwszą z nich pieśń oczepinowa, która będzie dotyczyła chmielu, która będzie dotyczyła dobrobytu. Pochodzi ona z północno-zachodniej części Żywiecczyzny, okolic Lipowej i Godziszki. Jest ona nietypowa, bardzo króciutka i mam nadzieję, że przypadnie Wam do gustu, bo takiej jeszcze nie słyszeliście. Oj chmielu, chmielu, ty bujne ziele, nie bydzie bez cię żadne wesele. Oj chmielu, chmielu, chmielu nieboze, ej, niech ci Pan Bóg dopomoże. I tak przejdziemy sobie do nauki tej melodii. Ja pierwsza będę pokazywać ręką i wy razem ze mną przy powtórce. Uwaga, zaczynamy. Na, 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 na. Powtórzmy. Na, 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 na. I dalej. Na, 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 na. W jednej części mamy tak, a w innej mamy na, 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 na. Spróbujmy razem. Tą część z przyspieszonym końcem. Uwaga i na, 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 na. Świetnie. Króciutka melodia, mówiłam, więc przejdziemy sobie do tekstu. Oj chmielu, chmielu, ty bujne ziele. Powtórzcie. Oj chmielu, chmielu, ty bujne ziele. Świetnie. I z góry. Nie bydzie bez cię żadne wesele. Razem. Nie bydzie bez cię żadne wesele. A drugą część mamy taką. Oj chmielu, chmielu, chmielu nieboze, ej, niech ci Pan Bóg dopomoże. Tu mamy mniej sylab, więc jest dopomoże. Tak, po nauce tekstu możemy przejść spokojnie do melizmatów. Posłuchajcie. Oj chmielu, chmielu, ty bujne ziele, nie bycie bez cię żadne wesele. Oj chmielu, chmielu, chmielu nieboze, ej, niech ci Pan Bóg dopomoże, dopomoże.
Tam w kilku miejscach było bardzo szybko. Postarałam się Wam to zaznaczyć, żebyście wiedzieli ładnie tutaj strzałeczkami, gdzie te melizmaty się pojawiają. Dzięki za tą pieśń i już przechodzimy do kolejnej. Ostatnią pieśnią całego warsztatu będzie melodia obyrtkowa i takie przyśpiewki właśnie o ziołach. Posłuchajcie, bo na pewno gdzieś ją będziecie z tańca kojarzyć. U gronia, u gronia, nasiejem piołuna, nasiejem górskiego, dlo Jaśka moigo, dlo Jaśka moigo. Ta końcóweczka jest taka bardzo ciekawa, molowa, więc myślę, że, że Wam też się spodoba. Spróbujmy przejść do melodii. Na, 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 na. Wszyscy razem. Na, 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 na. I ta końcóweczka. Na, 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 na. Właśnie, spróbujmy razem. Na, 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 na. Ok? To w takim razie tekst. U gronia, u gronia, nasiejem piołuna. Spróbujmy razem. U gronia, u gronia, nasiejem piołuna. I teraz druga część. Nasiejem górskiego, dlo Jaśka moigo, dlo Jaśka moigo. Nasiejem górskiego, dlo Jaśka moigo, dlo Jaśka moigo. Mamy to. To przejdźmy do melizmatów, ale ten odcinek będzie krótki. Uwaga i... U gronia, u gronia, nasiejem piołuna. U gronia, ugro, u gronia, nasiejem piołuna. Nasiejem górskiego, dlo Jaśka moigo, dlo Jaśka moigo. Nasiejem górskiego, dlo Jaśka moigo, dlo Jaśka moigo. Myślę, że tutaj w tej, w tej konkretnie obyrtce bardzo ładnie były właśnie te melizmaty słyszalne. No i wszystkie pieśni zielne za nami. Dziękuję Wam bardzo serdecznie. Śpiewajcie, niech się niesie pieśń po świecie. A ja już dziękuję. Pozdrawiam. Brygida Sordyl.